Witam Was serdecznie. Długo się nie widzieliśmy. W tamtym tygodniu trochę mniej, czy trochę, nie wrzuciłem żadnego materiału. Byłem trochę zajęty. Musiałem posprzątać swoją kolekcję, bo niestety była zagrożona. Mianowicie trochę pogoda, obfite opady sprawiły, że musiałem po prostu przesypać klocki z kartonowych pudełek w plastikowe, tak, bo kartonowe nasiąkają wilgocią. Dobra, skupmy się teraz tutaj na, na tym, co mamy. E, może już te klocki zdradzą Wam, e, co tu może być w środku. Może ktoś się domyśli, do czego te klocki są. Na jednym z odcinków e, te klocki były w jednym z miksów i mówiłem, że poluję na ten zestaw. E, no i w końcu się udało. Mam go przed sobą. E, I zaraz zobaczymy, czy jest kompletny, bo w opisie było napisane, że e, kompletność jest nieznana. Też e, na zdjęciach, e, mam nadzieję, że Wam zamieszczę gdzieś, e, jak będę pamiętał, te zdjęcia z tego ogłoszenia. Jeśli jeszcze się nie domyśliliście, co to jest za zestaw, to jak zobaczycie te zdjęcie, to już będziecie wiedzieli. W ogłoszeniu nie było widać czarnej płytki z nadrukiem, tak? Ona była odwrócona, więc to też jest znak zapytania. Dobra, ja biorę się za rozpakowanie tej paczki. Wy już wiecie, co to jest za zestaw po wklejonych zdjęciach. No i cóż, mam nadzieję, że zestaw będzie jako tako w miarę kompletny. Jak zabraknie jakiegoś pojedynczego klocka lub któryś z tych klocuchów, które były w tamtym miksie. Pamiętacie tamten miks, tam było dużo, tam było chyba kilogram klocków kompatybilnych. Nie będę Was oszukiwał. Te klocki kompatybilne sprzedałem. No tamto ogłoszenie w ogóle, że tak powiem, było bardzo kiepskie, ale można coś z kiepskiego zrobić bardzo dobrego. Przynajmniej finansowo wyszedłem na tym w miarę ok. O ludziska, ile kartonu. Ale takie wypełnienie jest jak najbardziej ok. Przynajmniej jest pewność, że, że nic się nie uszkodzi, tak? Jeżeli byłoby puste opakowanie, nie byłoby tego wypełnienia, no to chociaż ten karton jest bardzo sztywny, ale są miękkie kartony i zestaw w środku, a zwłaszcza pudełka, jak kupujecie powiedzmy coś sobie do kolekcji, chcecie, żeby było nowe, tak M I S B, czyli e, zestaw nowy postawić sobie na półeczce w, w kartoniku jakiś battle pack ze Star Warsów, czy jakieś inne stare zestawy kupujecie, a sprzedawca wysyła wam w kartonie bez wypełnienia, no to wtedy wielki znak zapytania, w jakim stanie dojedzie ten, ten karton, a dla was ma to bardzo wielkie znaczenie, w jakim stanie dany zestaw dojedzie. Dobra, tu już mam. Czekajcie, a gdzie jest instrukcja? Czyżby... Tak, jest instrukcja. Jest instrukcja, nic już więcej w pudełku nie ma. Możemy się makulatury pozbyć. Oświetlenie, wszystko ok, wszystko jest na miejscu. Tą instrukcję na razie sobie odłożymy, a zajmiemy się creme de la creme. No to co, wiadomo, co już jest w środku. Mamy instrukcję. Mamy klocuchy. Te pejcze świetne. I mamy... Nie ma oka? Nie, jest oko. Jest oczko. No takich klocków nie mam. To jest... To jest nadruk. To jest nadruk. Bez takich klocków. I teraz trzy, dwa, jeden. <laughs> Jest! No to słuchajcie. Teraz jak będzie brakowało jakiegoś klocucha, to tylko jakiegoś pojedynczego. No tak, to jest naklejka, to są pęcherzyki powietrza, ale naklejka w bardzo dobrym stanie. Tu nie łapie ostrości. W bardzo dobrym stanie. Tu pęcherzyk niepozadzierana ekstra. Jedziemy dalej. Kaseta. Powiem wam, nie wiem, czy to nie są części dodatkowe do, do zestawu. Może ktoś z was niech się wypowie. Sprawdzę sobie na Bricklinku, czy to nie są części dodatkowe do zestawu. Bo często to bywa tak. No i tu kaseta jakoś dziwnie to wygląda, chyba że to służy do tego, żeby ona stała. Tu coś brakuje, ale to zaraz zobaczymy w instrukcji, co mamy. To jest zapewne od kasety. Zaraz spróbujemy to sobie wspólnie dzisiaj odbudować. Nie jest to tak doszczętnie rozwalone.
I zaraz zobaczymy, co tu mamy, czego nie mamy. Tu coś odpadło, tu coś się trzymało. Na razie niech to tak będzie. To jest to. Tu naklejka krzywo naklejona, ale to nic. Tu mamy rękę, mamy rękę, gdzie jest przód, tu jest tył. Tu coś brakuje. Mhm. Tu coś takiego jakby coś. No to zaraz zobaczymy. Czekajcie, to, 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 to. Zaraz zobaczymy. Skupmy się może na najważniejszym, czyli przodzie. Tu już widzę, że od spodu brakuje groszka. Tu powinien być czarny. O, czyli to. To i zielony groszek. Czy mamy tu zielony groszek? Jak mamy tu, to mamy tu. Czekajcie. Zielony, o nie, tu chyba nic nie brakuje. Powiem wam, jeżeli to ma tak wyglądać, to raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zestaw jest kompletny. Bam. <laughs> Tak, zestaw na dziewięćdziesiąt dziewięć jest kompletny. Powiem wam, chodzi to dobrze, nie jest wyrobione. Po prostu środek ciężkości nie ustawiłem. O. I będziemy teraz sobie powolutku odbudowywać. Dobra, chyba nie widzieliście wszystko, co gadałem <laughs> całej tej odbudowy. Ja tu wezmę sobie instrukcję, albo może to przesunę, żebyście też co nieco widzieli. Aha, no dobra, mamy to, mamy to, mamy tą kas, mamy tą podstawkę, tak? Mamy tą podstaweczkę, tu naklejka, tu robimy cyk.
To już mamy z głowy. Na razie na boczek to odłożymy. Co tu mamy? Tu mamy... O, jest kaseta. Więc tak, żeby kaseta była kompletna, to co tu jest potrzebne? Potrzebne jest to, to. A jednak ten szary jest potrzebny. Tutaj zapewne powinien być przyczepiony ten czarny. Ta naklejka chyba, tak? Czekajcie, ale tu nic nie ma o tym. Czarna naklejka. Ale tu innego plejta nie ma. Więc to zapewne jest ta naklejka. Też w sumie tak to wygląda. <laughs> Powiem wam szczerze. Mogłem przygotować kasetę magnetofonową. Byłem w piwnicy, by to akurat były. Byłoby fajnie. Może wam będę... O! No widzicie, wszystko się zgadza. Z tej strony to wszystko są naklejki. Mogłyby być lepiej przyklejone, ale te czerwone tak tutaj. I ta biała. Ale tak to jest z, z używanymi zestawami. Można zapłacić pełną kwotę. Można zapłacić znacznie mniej. To na razie też sobie odłożymy. I teraz szukamy. Cóż my szukamy? Poszukamy głowy, tak? Głowa powinna być na samym końcu. Też przy okazji, a może po kolei te nogi. Zobaczymy z tyłu. To jest przód. Tu brakuje Tu brakuje tego klocucha, ale może sobie przewińmy. To jest to wszystko zbudowane. To, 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 to jest do tego. Mhm. Więc słuchajcie, to powinno być tu, to, tu, to, tu, tutaj te pnącze. Więc coś czuję, że to jest od tego, to jest tu. Wbrew pozorom takie odbudowywanie jest znacznie trudniejsze, bo trzeba po prostu sobie Połączyć kropki. Tak. <laughs> Gdzie co było, gdzie co powinno być. Tutaj potrzebuję. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. I co, nie będzie? A nie, to jest ten, bo to jest kwiatek. Zobaczcie. To jest to. To już mamy z głowy. Ręce tu możemy sobie sprawdzić, czy coś nam brakuje. Tak, brakuje nam. Yy, brakuje nam, jest to, jest to, czekajcie. Brakuje nam tego, który powinien być tutaj. Tak to się prezentuje. Naklejka, naklejka. Czekajcie, czy tak to powinno wyglądać? Takie gołe, że tak powiem. Tak, to tak. Już sobie sprawdzę na głównym tym. Nie no, zgadza się tutaj. Jest widoczny ten uchwyt. Więc z przodu wygląda już to jako tako. Tutaj nie wiem tylko co z tym. Ale zaraz się dowiem. Aha, bo to jest to. Czyli Dobra, już wiem, dlaczego to się nie trzyma. Po prostu za daleko wszedł ten klocek na trzpieniu. Za daleko wszedł klocek na trzpieniu i nie ma opcji, żeby... Słuchajcie, a co on? Nie chce mi stać. No łobuz. Powiem wam, że zestaw jest bardzo masywny i nie dziwię się, że nie chce stać, bo to jest dużo klocuchów i utrzymać tą masę na tych kulkach to jest faktycznie problem. O, skakuj tam. Nic na siłę, wszystko młotkiem. Tak. Dobra, później to zrobię. A powiem wam szczerze, że mam ochotę go rozebrać i zbudować od nowa. Teraz, bo jak widzicie, sporo klocuchów odpada. Te poliki, wiem, o co tam chodzi, dlaczego to odpada. Po prostu trzpień tutaj wystawał za daleko i później mam problem z dopasowaniem go. Zestaw jest świetny, chociaż może nie tutaj jak go składam nie sprawia takiego wrażenia, ale musicie uwierzyć mi na słowo, że jest bardzo fajny. Zostało się mnóstwo klocuchów. Te dwa to są policzki, to są zapewne elementy dodatkowe. I jak widać, brakuje jeszcze gdzieniegdzie jakichś groszków. Tu coś brakuje? Pewnie. To był ten klocuch. Można sobie sprawdzić na instrukcji. Tu jeszcze jakieś groszki. Tu już takie elementy zostały się, które zapewne były elementami dodatkowymi. Tu z tyłu jeszcze coś mi się nie podobało, gdy składałem. Najważniejsze, że są wszystkie naklejki. Filmik przyspieszę, jak będę go montował, bo to naprawdę zbyt długo trwało. I zapewne rozłożę go na części i zbuduję sobie z dzieciakami jeszcze raz, bo jest <laughs> śmiechowy. Tu jeszcze tylko pokażę. Płyta, Także zestaw okazał się kompletny, zapłaciłem za niego czterdzieści pięć złotych. Venoma Groota już chyba nie będę, chociaż nie będę się zarzekał, że go nie kupię. <laughs> O, tu widzę, że nie, nie, niepotrzebnie wpiąłem tą gałązkę. Mega długi filmik. Mam nadzieję, że dotrwacie do końca, do efektu końcowego. Tak to się prezentuje. Ja jestem bardzo zadowolony. Oczywiście tu będą części dodatkowe, którymi może go trochę podrasuję, tak. Jakieś mu tam zrobię. Pnącze roślinki doskonale pasują do Groota. Także widzicie, warto kupować miksy. Warto pamiętać, co ma się w miksach, bo te gałązki też pochodzą z tamtego miksa, gdzie było ponad kilogram niekompatybilnych. To jakoś tak pusto. Taka korona wyszła, dobra. Na tą chwilę żegnam się z wami. pięćdziesiąt minut, nie no, trzeba z tego zrobić maksimum trzydzieści. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się, hej.